Nieużywanie takich rzeczy, to znaczy, ta, że ta osoba kłamie i zostało jej zapłacone dużo pieniędzy, albo jest po prostu głupia. Cześć Wam, kochani i kochane, lecimy z szybką piąteczką tego tygodnia. Najpierw, jeżeli chodzi o piosenkę tygodnia, będzie to staroć, taki bardzo, bardzo duży staroć, ale wydaje mi się, że trzeba odgrzebywać staroć, bo staroć to jest bardzo dobra muzyka. I na pewno ostatnio, ostatnie dwa trzy tygodnie strasznie się zasłuchiwałam w takiej jednej piosence. Piosenkę, którą stworzył, skomponował, zaśpiewał, napisał i w ogóle artysta chyba wszystkim znany tutaj na kanale, czyli Stevie Wonder. Um, piosenka nazywa się, tytuł ma I Don't Know Why I Love You, czyli nie wiem, dlaczego Cię kocham. I w sumie cały tekst jest właśnie o tym, że on, ten biedny chłopak, on nie wie, dlaczego kocha tę dziewczynę i w ogóle, i w ogóle. I oczywiście link do piosenki jest w opisie do filmu. Zachęcam sobie do włączenia tej piosenki, posłuchania i w ogóle. E, piosenka została nagrana, jeżeli się nie mylę, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. E, I e, Stevie Wonder miał chyba około, nie wiem, osiemnastu lat, coś takiego, jak w ogóle stworzył, nagrał, napisał tę piosenkę. Także w ogóle szok, nie? To chce mi się w ogóle, przywołuje mi to tak na myśl takie memy pod tytułem a ty co zrobiłeś, jak miałeś osiemnaście lat? Bo Stevie Wonder na przykład napisał zarobisty hit. Potem tę piosenkę na pewno wykonywali Jackson's Five i też inni wykonawcy, no ale Stevie Wonder jakby stworzył ten utwór, więc zachęcam Was do przesłuchania, być może nie znacie, młodsze pokolenie być może, a czy nie, no mam nadzieję, że młodsze pokolenie też wie, kim, kim był, kim jest właściwie, przepraszam, Stevie Wonder. No, ale zachęcam do puszczenia sobie, bo tak jakoś mi ostatnio rezonowała w głowie ta piosenka i, i jest fajna. Tekst niby nie jest skomplikowany, linia melodyczna też nie jest jakoś mega skomplikowana, ale jest w tym taka pewna młodzieńcza i, młodzieńczość i żywiołowo, żywiołowość i taka jakaś absurdalność i brak logiczności, która występuje, kiedy się w kimś zakocha. Także fajna piosenka, fajny tekst, zachęcam Was do słuchania, do słuchania. A teraz piątka tygodnia. E, najpierw nie mogę nie wspomnieć o rzeczy e, prostej, banalnej, uniwersalnej, która powinna zagościć, wydaje mi się, w każdej torebce, torbie, plecaku. I tak, zacznę tylko od tego, powiem tylko, nie wywołując gówno burzy, jeżeli jakaś dana osoba, albo w ogóle jakaś osoba powie Wam, że kupowanie i używanie plastikowych, nie wiem, torebek, reklamówek, butelek i tak dalej jest fajne dla środowiska, jest to lepsze niż używanie toreb płóciennych albo butelek szklanych, albo w ogóle nieużywanie takich rzeczy, to znaczy, ta, że ta osoba kłamie i zostało jej zapłacone dużo pieniędzy, albo jest po prostu głupia.
Także już nie będę tutaj odnosić się do nazwisk, ale i do imion, ale pewnie jeżeli śledzicie trochę Facebooka, to wiecie, o co chodzi. I nie tylko Facebooka. W każdym razie jest lato, jest ciepło. Jest tak, że woda w kranach polskich w większości nadaje się do picia, więc tak naprawdę nawet nie musimy kupować wody takiej butelkowanej w plastikowych butelkach. Jeżeli nie chcemy takiej wody, obawiamy się takiej kranówki, to można zastosować po prostu przygotowaną wodę z czajnika albo kupić sobie taki filtr właśnie, który Wam na zawsze starczy albo na bardzo, bardzo długo starczy, żeby sobie wodę oczyszczać. I nosić można sobą wodę albo w takiej, jak ja mam akurat, to jest butelka plastikowa, ale to jest plastik wielorazowego użytku, trzeba raz na jakiś czas wrzucić do zmywarki albo po prostu wyparzyć, albo porządnie umyć, żeby tam się nam żadne bakterie nie, nie zategowały. I taki gruby plastik nie jest tak zły jak kupowanie takich butelek w takich plastikowych, wiecie, czy wody w takich plastikowych butelkach, które zaraz wrzucamy do, do śmieci i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Bo nawet jeżeli chcemy poddać plastik recyklingowi, to on ma ograniczoną żywotność, o wiele mniejszą żywotność niż szkło i rozkłada się znacznie dłużej i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle nie będę chodzić w szczegóły. Ale butelki wielorazowego użytku albo z takiego grubszego plastiku, ja akurat mam taką, bo dostałam gdzieś tam taką, więc po prostu jej używam, albo butelki szklane, metalowe, są z różnych tworzyw, co akurat Wam najbardziej odpowiada. Mi odpowiada ta, bo ma taki uchwyt, nie wypada mi z ręki, nie jest za ciężka, wisi u mnie, czy leży u mnie w torebce i codziennie, parę razy dziennie napełniam ją wodą i sobie wypijam. Także butelki wielorazowego użytku, siatki, reklamówki wielorazowego użytku. Naprawdę zachęcam, bo to nas nic nie kosztuje, właściwie oszczędzamy pieniądze, bo na przykład tutaj w U K, w Wielkiej Brytanii jest tak, że w sklepach nie dostaje się jednorazowych takich siatek reklamówek, nie wiem teraz jak jest w tym momencie w Polsce, ale tutaj są płatne, więc jak mamy jakąś płócienną, fajną, cześć psie, pies, pies włazi, jakąś płócienną siatkę ze sobą, no to reklamówkę, a czy nie reklamówkę, tylko siatkę, jakąś taką torbę, to zawsze możemy te zakupy włożyć i zaoszczędzamy pieniążki i nie trujemy środowiska, albo troszeczkę mniej trujemy i w ogóle, i w ogóle. Ja nie mówię, że jestem najbardziej ekologicznie świadomą i rozwiniętą i w ogóle najlepszą osobą na świecie, ale wydaje mi się, że są małe rzeczy, które każdy z nas może robić, jakby nie utrudniając sobie życia, a trochę mniej rujnując środowisko. Także wyzwanie na ten miesiąc to są wielorazowego użytku butelki i nie takie reklamówki jednorazowe, plastikowe, tylko jakieś takie fajne płócienne siatki, które możemy zawsze mieć ze sobą w torbie, torebce, plecaku, gdziekolwiek. Zachęcam. Także to był pierwszy ulubieniec, oprócz oczywiście piosenki tygodnia. I teraz jeżeli chodzi o kosmetyki, najpierw szybki update. Paletka, której wrzuciłam recenzję początkiem tego tygodnia na kanał, czyli paletka MAXINECZKA Revolution. Tamten film to były moje pierwsze wrażenia i taka bardzo, bardzo wstępna recenzja. I teraz używałam tej paletki cały tydzień. Nie ukrywam, że upały są nieziemskie, także mój makijaż oka był minimalny, aczkolwiek kilkukrotnie użyłam tutaj cieni do powiek.
Ale najbardziej lubię te produkty do twarzy. Różu używam codziennie, to, to jest to, co mam teraz. Teraz patrzę, jest godzina czternasta. Ja robiłam makijaż około ósmej trzydzieści, nie poprawiałam w ogóle make-upu, to jest to, co mam na mojej twarzy od rana. Mam ten róż i mam ten rozświetlacz. Bronzer nie jest odcieniem dla mnie, ale bardzo chętnie używam go jako cienia do powiek. Mam go też dzisiaj bardzo, bardzo delikatnie, muszę ubrać okulary, ponieważ nic nie widzę, bo nie mam szkieł kontaktowych dzisiaj. Ale używałam go bardzo chętnie jako cienia do powiek, w załamanie powieki jest po prostu perfekcyjny dla mnie. Róż jest świetny, bardzo długo się trzyma, jest bardzo mocno pigmentowany, ale mam teraz stosunkowo ciemny podkład i w ogóle także fajnie mi się scala. I rozświetlacz też jest jak najbardziej w porządku, jest bardzo subtelny, to jest to, co mam dzisiaj, podkład, podkład, podkład mam dosyć mat-, matowy, a ten rozświetlacz jest idealnym rozświetlaczem takim do biura, do pracy, na gdzieś tam na jakieś bardziej oficjalne spotkanie, kiedy nie chcemy wyglądać jak bombka choinkowa. Nie ma oczywiście w tym nic złego, ale nie zawsze chcę tak wyglądać. I ten rozświetlacz świetnie się tego sprawdza. Jeżeli chodzi o cienie do powiek, to są takimi bezproblemowymi, powiedziałabym, dzienniakami. Tak jak mówiłam w tej recenzji, nie są jakimiś najbardziej wyszukanymi, najbardziej napigmentowanymi, najłatwiejszymi do pracy w przypadku sytu-, takich makijaży wyjściowych, wieczorowych, intensywnych, instagramowych cieniami, ale są ok. Na pewno te błyszczące mi się podobają, ten jest bardzo fajny, ten Copper. I tak w filmie rzeczywiście potem przy obróbce zauważyłam, że przy tych matowych cieniach było widać, że problematyczność w blendowaniu, ale kiedy się właśnie nakłada te kolory, nakłada i nakłada, to one się po prostu ciężej blendują. Ale takie proste makijaże są ok. Co mnie wkurza w tej paletce, to jest jej zapach. Te cienie śmierdzą, śmierdzą po prostu jak tanie cienie, dlatego nie, nie będę pewnie po nią sięgać najchętniej na świecie. Chociaż spryskałam sobie tutaj opakowanie, oczywiście nie cienie, tylko opakowanie czymś takim zapachowym i pachnie to lepiej, ale zapach mnie denerwuje. Abstrahując od zapachu, produkty twarzy są, te są super, bardzo je lubię. Bronzera lubię używać jako cienia do powiek. Z tymi cieniami jeszcze się będę bardziej bawić, bo nie robiłam jakichś wyszukanych makijaży oka w tym tygodniu. Ale ten błyszczący copper się mi bardzo fajnie sprawdzał i ten właśnie bardzo, bardzo spoko. Ale oczywiście nie jest to nic niesamowitego. Jest okej, zależy kto czego szuka, wiadomo. Potem właśnie mówiłam o tym, że jest godzina teraz czternasta, ja podkład, znaczy ja cały makijaż robiłam rano i w ogóle go nie dotykałam. I jest strasznie ciepło, jest naprawdę jest mega gorąco, jest mega wilgotno, jest totalny upał od jakichś dwóch tygodni w U K. I w tym tygodniu testuję podkład, którego recenzja prawdopodobnie ukaże się we wtorek pełna, ale już chcę Wam powiedzieć o nim, bo po prostu wyrwał mnie z butów, a nie spodziewałam się pod nim niczego fajnego. Jest to podkład Peach Perfect z firmy Too Faced. Ja chyba kiedyś e, używałam Born This Way i chyba mi się wtedy nie sprawdził. Mam jego teraz... Ragi, przestań mieć kwiatka. Mam teraz jego nowe opakowanie, będę jeszcze raz robiła teraz recenzję i będę go sprawdzać na sobie. Ale używam teraz tego Peach Perfect pokład, podkładu. To ma być podkład matowy, ale taki nowoczesny mat, taki bardziej glowy i w ogóle i w ogóle. Rzeczywiście jest matowy, jeżeli da się go za dużo, to trochę ściąga nam twarz, nawet moją taką mieszaną cerę, ale jego trwałość jest niesamowita. Tak jak mówię, podkładu nie dotykałam od rana, nie mam żadnego utrwalania, nie pudruję go, niczym nie, nie, nie psikam żadnym sprayem utrwalającym i trzyma się, przysięgam, od tej ósmej do ósmej, dziewiątej spokojnie. Trochę mi zaczyna schodzić z nosa już po kilku, a czy no po kilku, po ośmiu, dziewięciu godzinach zaczyna mi tak schodzić z boku nosa, ale oprócz tego trwałość jest fenomenalna, a testuję go teraz w naprawdę intensywnych, niesprzyjających podkładowi warunkach. Także mogę tutaj z całą serdecznością polecić, zwłaszcza jeżeli macie cery mieszane, tłuste, suche nie wiem, suche trzeba by było chyba mocniej przygotować czymś bardziej nawilżającym pod tym. Tak powiem, tak jak mówię, pełna recenzja ukaże się w przyszłym tygodniu, najprawdopodobniej we wtorek, ale już mogę Wam polecić rewelacja. Jeżeli lubicie się ogólnie z takimi podkładami, które lubię ja, którymi ja się lubię, to bardzo Wam polecam. Potem też update, jeżeli chodzi o kolekcję Claudia, Claudia Schiffer i Art Deco. To jest kolejna z tych rzeczy, które kupiłam, jak byłam w Polsce, czyli puder utrwalający No Color Powder. I mówiłam Wam o tym, że on jest taki dziwny, bo on jest tak bardzo intensywnie zbity, on jest praktycznie niewidoczny, ma takie dosyć błyszczące drobinki i na twarzy u mnie był taki trochę bez sensu. Miałam nadzieję, że to będzie trochę odpowiednik Ambient Lighting Powder z Hourglass, ale nie jest. Ale do czego mi się sprawdza rewelacyjnie? Wiecie, że uwielbiam pod oczy ten korektor It Cosmetics Bye Bye Under Eye. On jest mega kryjący, ma taką bardzo taką tłustą, powiedziałabym, ciężką konsystencję, ale ciężką taką nawilżającą. Nie ma w tym żadnej matowości, jest mega taki, nie wiem do czego to porównać, ale jest taki błyszczący, wazelinowy, jest rewelacyjny, uwielbiam go. I zazwyczaj, kiedy go, czy zazwyczaj, zawsze kiedy go czymś przypudrowałam, to moje okolice pod oczami wyglądały jakby były, jakby była zmumifikowana mniej więcej. A kiedy nałożę cienką warstwę tego pudru, który jest bardzo delikatny, no totalnie niewidoczny, niewyczuwalny, to rzeczywiście te okolice pod oczami są odrobinę zmatowione, produkt się trzyma dłużej, tusz do rzęs mi się nie odbija na nim, co było moją, moim problemem ostatnio, że mi się tusz do rzęs odbija właśnie na tym It Cosmetics i nie wyglądam jak zmumifikowana pod oczami. Także świetny puder pod oczy na korektory, jeżeli używacie takich bardziej emo-, emolientowych, tuściutkich korektorów, takich błyszczących, niematowych, to to jest fajny produkt, który Wam nie obciąży skóry, nie wysusza, nie podkreśla zmarszczek. Jeżeli jakiś puder nie podkreśla mi zmarszczek pod oczami, to to jest ten puder. Oczywiście, jeżeli damy jakikolwiek produkt pod oczy, korektor, puder, to te zmarszczki będą bardziej widoczne niż jakbyśmy nic, niczego nie miały, nic, niczego nie mieli w sumie, ale to robi minimalną szkodę, minimalną krzywdę. I to był produkt numer raz, dwa, trzy, cztery z butelką. I piątkę, patrzę co wybrać, mam kilka tutaj rzeczy przed sobą, ale wybiorę chyba ten produkt. To jest eyeliner, który, który pokazywałam właśnie w filmie, który robiłam wczoraj i przedwczoraj Czyli robiłam takie pierwsze wrażenia i testowałam nowe produkty na twarzy i testowałam tam między innymi, to było ze sklepem Zebra, do którego tak by the way mam darmowy kod na wysyłkę, który tutaj wpiszę do ten. Nic nie zarabiam na waszym kodzie, na tym kodzie, jeżeli go użyjecie, ale daję znać, że jest jeszcze czynny, aktywny. I w każdym razie w, tym, w tych filmach używałam tego eyelinera Liquid Liner z Catrice Cosmetics. Filmik ten nagrywałam początkiem chyba tygodnia, w poniedziałek, czy jakoś tak, jakoś tak. Także miałam znowu kilka dni na testowanie tego eyelinera i on jest bardzo ciekawy, bo on jest zakończony gąbeczką. To jak się nim wymalowywuje, wyrysowywuje, można zobaczyć w filmach, ale to, co mi się w nim podoba, to jest to, że on jest zupełnie matowy. On zasycha, robi się matowy. Przez to, że robi się matowy, to ta czerń może nie jest najbardziej intensywną czernią na świecie, ale po raz kolejny to jest eyeliner, który mam w tym momencie na, na oczach moich. Mam z nim zrobione kreski. Mimo to, mimo tego, że moja powieka jest teraz bardzo mało jakby zmatowiona, bo tylko mam odrobinę tego bronzera z Maxineczki tak sobie pociągniętego, to ten eyeliner mi się nie odbija na mojej powiece. A ja z dziewięćdziesiąt procent eyelinerów to mam ten problem, że jeżeli, nawet jeżeli pomaluję powiekę, ale jeżeli nie pomaluję, nie przypudruję powieki i mam eyeliner, to on mi się po jakimś czasie odbija, bo widzicie, mam dosyć opadającą powiekę i jak zamykam, otwieram i tak dalej, to ten eyeliner lubi się tutaj odbijać, a ten się nie odbija, jest naprawdę bardzo trwały, jest bardzo przyjemny, jest nietypowy, bo jest, jak mówię, zupełnie matowy. To jest dosyć unikalna formuła według mnie. Jest okej. Znaczy jest okej, jest bardzo przyjemny, nie że jest okej. Trochę musiałam się nauczyć i malować taką dosyć ciemną, cienką kreskę, ale kiedyś się już na, nauczyłam, bo ma taką jakby gąbeczkowe zakończenie, to nie wiem, lubię się z nim, jest fajny, jest inny i wygląda... To wykończenie kojarzy mi, kojarzy mi się z jakimś takim drogim produktem, bo tak jak mówię, nie jest takie zwykłe, błyszczące, wygląda sophisticated, wygląda dosyć drogo. Jak tak jadę paluchem, widzicie, że pocieram, to wciąż się trzyma, także jest dosyć trwały i on nazywa się Liquid Liner Matte zero dziesięć Dating Joe Black. Także jest bardzo w porządku, mogę Wam polecić, jeżeli macie problem z opadającą powieką. Dobra, i to chyba by było na dzisiaj na tyle. Patrzę, czy mam tyle produktów, których miałam powiedzieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam pięć produktów, była piosenka tygodnia, także w tym tygodniu to tyle. Bardzo dziękuję na ogląd- za oglądanie. Dajcie mi znać, jakie były Wasze piosenki tygodnia i jakimi kosmetykami ostatnio jesteście zachwyceni lub rozczarowani, bo to zawsze jest dla mnie bardzo interesujące. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa! Zostaw lajka. Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki i pa pa!